Siema, na przywitanie imbir, witam dzisiaj w Pierzastej Ekipie. Dzisiaj czas najwyższy poznać kawalera, który się u nas pojawił. Ci, co są na Facebooku, to dobrze wiedzą. Serdecznie zapraszam na Pierzastą Ekipę Krzycha. A tu mamy smakołyki dzisiaj dla kurek, czyli marcheweczka z wątróbeczką i ziołami. I tu wątróbeczką, jaką wątróbką, z serduszkami. A tu mamy marchewkę dla królików i dla maluchów yy, bez mięska. I tam w sumie, żeby więcej miały, bo tu jest po prostu mieszanka ziołowa. Więc życzę im smacznego, do zobaczenia za chwilę. I moi drodzy, dzisiejszy filmik udowodni wam po raz kolejny, że kur, z kury jest żadna wegetarianka. Przykład, tu macie marcheweczkę, no jakieś zainteresowanie było z ich strony, nie da się powiedzieć, że nie. Ale patrzcie na to. Tu mamy tą marchewę z wątróbką, yy, z serduszkami, co ja gadam. Patrzcie na to. Co pierwsze znika? Serducha. I to jest normalne. Yy, pamiętajcie, kury nie są wegetariankami w żadnym wypadku. A dowiecie się niedługo, że jeden gatunek ptaków, dajcie jej się podrzeć, który jest w ekipie, yy, wręcz yy, do wegetarianizmu mu daleko. O, złodziejki. Ferduś dzisiaj ma gorszy dzień. Spróbuję go trochę podłudzić, żeby mi tu przylazł, bo trochę przymarzło się chłopakowi, więc ma gorszy dzionek. Nie pierzy mi się dzisiaj ani nic, znaczy nie purmuszy. Ej, już. Pamiętamy, tu mamy marcheweczkę, czyli co? Pełną witaminę A. W przypadku akurat ospy w stadzie witamina A i suplementa... suplementacja witaminą A jest bardzo potrzebna. Ej, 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 ej. Więc jest bardzo istotna. Eee, więc nie ma co się dziwić. Eee, trzeba dawać. Czekajcie, ja tu muszę stanąć trochę tutaj, żeby one mi do wiaderka nie zaglądały. Eee, więc wtrążalają. Maluchy dostały samą marchewkę. Eee, a jeżeli chodzi o pozostałą bandę, tak jak mówiłem, one dostaną trochę, jak to się mówi, mięcha. No nie takie trochę, bo trochę tego było. Eee, tu damy silką mięcho. No, też pierwsze co? Poleciało mięcho. Więc yy, dla nich jest to o wiele lepsze. I pamiętajcie, zawiera bardzo dużo białka, które jest lepiej przyswajalne. My ludzie sami zmusiliśmy ptaki do wegetarianizmu yy, ze względu w sumie możliwości, że kosztów. A tak naprawdę, jak się dobrze na tym skupicie i odpowiednio ułożycie dietę, koszty będą takie same. Yy, moje kury dostają cyklicznie mięso, robię z nich kanibali, bo to zaraz powiem, bo to serca drobiowe, więc i kanibale to są.
No ale no, życie. Moi drodzy, od razu obalimy jeden mit. W żadnym wypadku podawania drobiu, mięsa drobiu nie spowoduje to, że nasze ptaki będą e, interesowały się własnym mięsem, bo to tak nie działa. Kury z natury są kanibalami, czyli widok samej krwi powoduje to, yy, że dostają jakby siłę ataku na mięso i yy, krwi, ale samo spożywanie mięsa nie spowoduje u nich oczywiście e, kanibalizmu. Moi drodzy, wybijcie sobie to z głowy. E, oczywiście mięso podajemy w postaci takiej tak naprawdę, jaką i nam najlepiej służy, czyli w postaci surowej. E, nie pozbywamy się wszystkiego, co się da. Pamiętajcie, każde produkty w ogóle powinny być podawane w, w postaci surowej. Marchewka też jest podawana w postaci surowej, nie jest gotowana ani nic. Patrzcie. I powiedzcie mi, że kura jest wegetarianką i jej trawa do szczęścia potrzebna. Absolutnie nie. Do niej do szczęścia jest potrzebne białko. W moim wypadku, gdy mięso istnieje w diecie, na przykład przy rasie Feniks jest to prawie wręcz obowiązkowe podawanie dosyć cyklicznego ilości mięsa. Spowodowało to, że jajko mogą sobie znieść na środku wybiegu i tym podobne. Póki one nie jest tłuczone, one kompletnie się nim nie zainteresują. Mam bardzo dużo przypadków, że kury zaczynają mi się nieść kiedy? No wieczorem albo w nocy i jajka są pod grzędami i absolutnie te jajka nie znikają, nie są konsumowane przez panienki z tego powodu, że po prostu potrzebują białka, ponieważ to białko jest do nich dostarczane. Oczywiście tu też mówimy o kredzie pasternej, też jak najbardziej możemy podawać. O, tu mamy panią, która z chęcią chyba zje mięsko. I zjemy? Zjemy, co nie? No zobacz sobie. Zainteresuje się? Oczywiście, tu nie ma co dyskutować, że mięso nie zniknie pierwsze. W tym wypadku jest to prawie obowiązkowe, ale to tak jak mówiłem, dowiemy się w innym przypadku. Halinka też jest bardzo towarzyskim indykiem, więc nie ma z tym problemu. No mówię, dzisiaj niestety Ferdek ma gorszy dzień, a Mariolka to jeszcze jest mało towarzyska. Poznaje znaczy się małego, młodego kawalera. Ale tak, więc kontynuujmy. Moi drodzy, nie dawajmy się dawać mięso. To naprawdę nie są duże koszty kupienia serc wołowych czy wątróbki, czy to jest mięsa mielonego. To nie są duże koszty, a tak naprawdę mogą poprawić dietę naszego drobiu. I tylko w ilości, gdy podajemy prawdziwą paszę, samą paszę, trzeba uważać. Ja tej paszy nie daję w stu procentach, jest to zaledwie około dziesięć do piętnastu procent w okresie zimowym, więc ja sobie mogę pozwolić na takie suplementowanie mięsem w takich ilościach, znaczy w takich ilościach, nie mówmy, tu jest w tej chwili około pięćdziesięciu ptaków, ilość mięsa to jest maksymalnie dwa kilo, więc to też nie są jakieś wielkie ilości, które by spowodowały, że coś się im nie stanie, bo pamiętajcie, możemy też przebiałkować nasze ptaki, ale w małych ilościach jak najbardziej. Nie one nie, one nie grzebią po to w ziemi, że się nudzą, tylko w poszukiwaniu robaczków. Czy też możecie zobaczyć w okresie letnim, często wieczorem pojawiają się różne komary i muszki. Kury z chęcią żerują i to właśnie dlatego, że po prostu jest ich, nabiera ich ochota na mięso. I podkreślam jeszcze raz, podawanie surowego mięsa, czy też mięsa zdrowiu nie spowoduje kanibalizmu naszych ptaków. One mają to też wbudowane jakby genetycznie, czyli na widok samej krwi reagują dosyć agresywnie, ale na sam mięsa nie i nie spowoduje to, że pewnego dnia się obudzimy i, że tak powiem, zobaczymy zjedzonego ptaka. Nie, nie, nie. Tak to, moi drodzy, absolutnie nie działa. Więc tu tą tezę i teorię czas ominąć i sobie odpuścić i nie mówmy, że tak jest, bo byśmy ostro skłamali, a tego nie chcemy, bo nie ma co kłamać, czy też podawać niefałszywych, moi drodzy, nie, niewłaściwych informacji. Widzicie, Ferduś nawet się nie interesuje dzisiaj, ale dzisiaj mamy też mrozik, a indyki, wiecie, za mrozem nie przepadają. Patrzcie, jak można się pobawić z nimi. Eee... Ta marchewka, znając życie, w ciągu dwóch dni zniknie, ale i tak pierwsze się liczy mięcho. Jesteście kanibalami, jecie swoich pobratyńców normalnie. Co ten pan z wami robi? Więc pamiętajcie, prawidłowa suplementacja jest na pewno sukcesem do tego, żeby nośność w okresie zimowym była na wysokim poziomie, ale pamiętajcie, że kury też potrzebują... No, już! Niech se pośpiewa. E! Zamknę cię. Potrzebują przerwy, yy, więc yy, fajnie jest dobierać tak stado, żeby okres pierzenia nie występował jednocześnie przy całym stadzie. I wtedy mamy tak naprawdę, moi drodzy, problem rozwiązany. Ja tak mam i w tej chwili nośność jest na poziomie około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. W okresie zimowym przy niewielkiej ilości paszy jest to super wynik i mnie to bardzo cieszy. W szczególności dowodem są na to, że w okresie choroby moje ptaki, w tym wypadku ospy, i tak znoszą jajeczka. A dobra, teraz czas poznać kawalera tych panienek. Niestety po strapie, stracie Brahima yy, brakowało tego, a że święty Mikołaj istnieje, w cudzysłowie, no to prezent przybył. Do zobaczenia za chwilę. Moi drodzy, czas poznać juniora. E, tak jak mówiłem, jest to prezent świąteczny e, dla ekipy. E, powiem wam, po pierwszych dniach po stracie Brahima faktycznie brak jego wyjścia z e, kurnika nie podobał mi się strasznie. Znaczy nie podobał, było czuć pustkę, e, która on, że tak powiem, e, zajmował. E, Wypełniał, co ja gadam. E, więc takim to sposobem trafił do nas oto ten kolega, Junior Brahim. E, Brahim pozostanie dalej. E, mamy tu kawalera, przedstawiciela Brahmy kuropatwianej. Tak jak mówiłem, jedyny kogut, który mógłby się to zjawić, to na pewno kogut z genami Brahima. I oczywiście mamy tu, moi drodzy, bratanka, czyli syna jego brata, który pozostał w hodowli, z której ja brałem Brahmy. E, więc mamy tutaj e, Brahima. Właśnie widzę, że się lał już trochę e, przez siatkę z kogutami, bo tu krewki trochę pociekło. Więc e, się lał. Ale spokojnie, e, tak. Po pierwsze zaznacza, on tu nie przebywa cały dzień. On, on dzisiaj tu dopiero pierwszy raz wyszedł, żeby sobie połaził, bo nie pada deszcz. I niech sobie chłopak połazi. On ogólnie przebywa koło kurczaków e, w nocy. I w sumie dni też. Dzisiaj po prostu mam wolne, dlatego kawaler tutaj trochę wybył. E, ogólnie kawaler, e, tak jak mówiłem, przebywa w kurniku. Nie, nie siedzi tutaj. W szczególności, że tutaj ma się na, po... na razie zapoznać z towarzystwem. Prawdopodobnie on nie będzie z całym towarzystwem już teraz połączony. Raczej to odpadnie, zostanie przeniesiony gdzie indziej, będzie trochę rozkminowany inaczej plan. Rozwaliłeś sobie ten grzebień ośle jeden, więc będzie to trochę inaczej wyglądało. Teraz on sama tu po prostu połazić. Jest to chłopak z tego roku. Od razu mówię, jest on wyższy od Brahima. Zdecydowanie wyższy. Że tak powiem, film też czego nie, nie pokazuje? No nie, nie pokazuje jego prawdziwego oblicza. Na zdjęciach też tego tak nie widać. Wygl- Tośki będą nam trochę przeszkadzać. Wygląda to naprawdę imponująco. Więc jestem mega zadowolony. Jeszcze raz dziękuję Mikołajowi za tą niespodziankę i przyjemność patrzenia na tego potworka. Ogólnie chłopak jest duży, wielki i wygląda, jakby miał zaraz kogoś zjeść, a jest totalną oazą spokoju. Jest przenoszony w rękach. Ja wiem, z kim on się już lał. No. Yy, przenoszony w rękach i nie ma z tym żadnego problemu. Yy, więc yy, chłopak jest grzeczniutki. Więc nie mam z nim żadnego problemu. Yy, wiadomo, one się będą trochę tutaj zaczepiać, to jest normalne, bo to są jakby samce i to jeszcze osobne samce, więc nie ma co się dziwić, ale oczywiście tak jak było zawsze, zimą będą razem, więc tu trzeba to pilnować, żeby stada jednak się dogadywały, ale tak jak mówiłem, jest plan, że będzie trochę inaczej mieszkał i ptaki zostaną już trochę oddzielone teraz na okres zimowy, ten duży kurnik, ale to też ze względu, że trzeba młodzież gdzieś przenieść, więc Brahim prawdopodobnie niedługo pozna swoje panienki i będzie mógł się z nimi zadamawiać, w szczególności, że panienki są w okresie nośności, więc trzeba to wykorzystać. A że tak powiem, dla pewności chcę mieć jeszcze jednego potomka, żeby nie było takiej sytuacji jak teraz, żeby po prostu potomek się jakiś w ekipie był cały czas. Tak, Tośki, rozwalcie siatkę, gamonice jedna. Eee, więc e, tak to wygląda. Łobuzik mój. Co nie? Nie, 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 do mnie podchodź, bo ty je podpuszczasz też. Więc ee, tak to jest. Jest łobuz u nas w ekipie. A tu już, już, już końcioły. Idę. Idę. Tak, jak ja wyjdę, to już wy będziecie spokojne, co nie? Już spokój, ja go zaraz też przyniosę. Niech sobie idzie już poodpoczywać. Bulion! Nie bądź taki bezlitosny. E, więc zobaczymy. Kurczaki już e, pojechały, te co miały jechać, pojechały już do domu, więc została ze mną trzydziestka piątka? Jakoś tak. Tak? Nie, przesadziłem, nie. trzydzieści dwa kurczaki zostały ze mną. Reszta kurczaków pojechała do nowego domu. To tyle w ekipie. Ja się biorę zaraz za porządki u królików, bo trzeba im posprzątać. A trzeba skorzystać póki jeszcze, bo przypuśćmy, jest jasno. Dzisiaj nawet było świat, światło, <laughs> o, światło, słońce, więc jest się z czego cieszyć. Patrzcie, jak te małpy za mną chodzą. Eee, więc totalnie nudy żadnej nie było i nie będzie. Więc moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hasło na dziś, e, hashtag na dziś, hasło, hasło, hashtag, hasło. E, powiedzmy, niech będzie Brahim. No co, Brahim to Brahim. Więc moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie z pierzastą ekipą.